Cześć, witamy ponownie na kanale Husator. Dzisiaj przy okazji zamawiania kolejnych Junaków M piętnaście przez klienta pokażę Wam, jaki strój wybraliśmy, który będzie idealnie pasował i prezentował się na Junaku M piętnaście. Jest to oczywiście kask H J C C dziewięćdziesiąt jeden, kurtka Motona Venta, spodnie akurat Shima Giro, bo tak wybraliśmy. I akurat buty tutaj mamy R S T Stand, jeszcze z kolekcji dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Rękawice uzu-, uzupełniają to rękawice Ozone R S sześćset Short. I dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba akurat takie zestawienie do Junaka M piętnaście. A ja przy okazji tego vloga chciałbym Was wszystkich uspokoić. Wiem, że te pojazdy przyjechały już dwa chyba tygodnie ponad temu, ale jest tego bardzo dużo, domawiają kolejne, kolejne sztuki, bo taką mamy możliwość. I tutaj chciałbym Was poinformować, że mamy jeszcze z dwie, trzy sztuki do zamówienia, więc ci, co nie kupili i mają w planie, a chcą zdążyć przed podwyżkami, bo już ta dostawa jest pięćset złotych droższa, a kolejne będą na pewno z tysiąc, tysiąc pięćset jeszcze droższe, więc możecie się zgłosić do mnie. Oczywiście w opisie jest numer telefonu i zamawiajcie. Mam jeszcze jedną sztukę wolną zarezerwowaną w Almocie, więc co, dawajcie, dzwońcie. Macie tutaj też przykład, jak się ubrać. Będę w najbliższych dniach Wam pokazywał już modyfikację lampy, modyfikację kierunków lusterek. Będę Wam pokazywał, jak ten motocykl chodzi na pełnym przelocie nowy, żebyście już mieli sto procent informacji, jakie można modyfikacje robić, ile co będzie kosztowało, więc dajcie mi jeszcze nam minutki, yy, chwilę, żeby to wszystko Wam pokazać i dopiero będziemy krok po kroku każdy pojazd modyfikować pod danego klienta, bo to jest bardzo ważne. Z tego względu jeszcze chcemy, żeby te motocykle były u nas. Więc co, my Was z klientem pozdrawiamy serdecznie. E, widzimy się w kolejnych vlogach. Trzymajcie się, cześć.